Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie. W studiu witam moją gościnę Justyna Radecka, ubrana w siebie, stylistka mentalna.
Dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo Cię miło widzieć. W czapeczkach dzisiaj.
Ponownie zresztą. <laughs> Dzisiaj w czapeczkę umówiliśmy się.
No, no właśnie, tak jak przyszłaś w czapeczce, to ja sobie myślę, nie, no od razu będę musiał. Moja jest z Medellin, z Kolumbii. I co ciekawe, mm, co ciekawe, te czapki w ogóle medellińskie, one są sprzedawane w takich stoiskach publicznych, w różnych miejscach turystycznych.
No, cudnie. Mhm. Mhm.
Czyli to nie jest żaden taki sklep, gdzie tam, wiesz, wchodzisz, glamour i tak dalej, i tak dalej.
Mhm, mhm, aha. Ale wygląda glam.
No właśnie, tak sobie od razu pomyślałem o tobie, bo ty lubisz takie kombinacje różne.
No tak, ja nie lubię oczywistej mody. Oczywistej, że i takiej najłatwiejszej, czyli do sklepu i nie wiem, z metką wychodzisz i już jesteś ubrana. Nie, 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 to nie.
Czyli co, można sobie też na stoisku w jakimś fajnym miejscu za granicą taką, taką czapeczkę kupić i...
No cudownie. To są takie, to są takie zdobycze.
Mhm.
To są takie zdobycze, które zostają z tobą i fajnie to połączyć z czymś, na, nawet z czymś markowym, tak? Takim typowo markowym. No albo sobie samemu.
No właśnie, jak twoja, jak twoja bluza, jedyna na świecie.
<laughs> Jedyna na świecie, ponieważ ją sama zaprojektowałam na pewnych warsztatach z projektantem. Sama namalowałam wzór, który ma się na niej znaleźć i sama ją zaprojektowałam, jeśli chodzi o, o, o kształt. Także uwielbiam, lubię.
O co chodzi w tej nazwie, w tych warsztatach Ubrana w siebie?
<laughs> Nawet bym dodała ubrana w siebie od stóp do głów. To są takie warsztaty, które, które mają na celu takie pogłębienie tego, co na zewnątrz, tym, co wewnątrz, żeby się to wymieszało. To jest to, co robię od lat, czyli trening mentalny i stylizację. I tak sobie pomyślałam e, ostatnio w jakimś takim momencie myślenia, bo są takie momenty, że chciałabym, chyba jestem gotowa na to, żeby bardziej uderzyć do firm, ale chciałabym pokazać tą modę inaczej. Tak sobie pomyślałam, że teraz nie za bardzo te firmy mają jak przyciągnąć tych pracowników z powrotem, czy te pracownice z powrotem do biura. I tak sobie pomyślałam, czy czasem ubranie takie swoje własne, żeby być ubraną w siebie, by nie, troszkę nie pomogło, czyli wychodzenie z dress code'u.
No ale to jest bardzo w ogóle oryginalny pomysł, bo przecież widzimy, jak zmieniają się światowe rynki, jeśli chodzi o biura.
Mm.
No zobaczmy Google, co zrobił, no różnego rodzaju, nie wiem, piłkarzyki, dywany, kolorowe biura, kwiaty i tak dalej, i tak dalej.
Mm. Mhm. Mhm.
Czy jakby zmierzamy powoli do tego, żeby to nie był tylko wielki open space i po prostu wszyscy w uniformach profesjonalnych, garnitury i tak dalej, tylko żeby ludzie się po prostu tam dobrze czuli i wykonywali swoją pracę y, trochę na luzie bardziej.
Mhm. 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 To jest takie rozszerzenie tej idei luźny piątek, która gdzieś tam ciągle nawet przed pandemią była, tak, że w piątek możemy się ubrać inaczej. A właściwie dlaczego tylko w piątek mamy się ubrać inaczej?
Piątek, no właśnie.
Może ubierzmy się inaczej od poniedziałku do piątku. I to jest moja idea, z tym chciałabym wejść, ale żeby tak naprawdę e, poczuć, co jest twoje, co jest ubraniem w ciebie, co jest tak naprawdę twoje wewnątrz, to trzeba troszeczkę tego treningu mentalnego zrobić, czyli zapytać siebie, co jest moje.
No właśnie, bo tu łączysz stylizację, tą taką zewnętrzną, z tym, co wewnątrz, w głowie siedzi.
Mm. Mhm. Ja sobie tak pomyślałam kiedyś, bo mieszkam też trochę w Londynie, tak pół na pół w Warszawie i w Londynie. Dziew... Zauważyłam takie zjawisko, że dziewczyny ubierają się niezwykle kolorowo na imprezy, ale to niezwykle kolorowo, balowo. I tak się zastanawiałam, dlaczego tak jest. I po nitce do kłębka, ponieważ tam są, jest dress code już od podstawówki, tak? Są, są odpowiednie uniformy, w których się chodzi. Te dziewczyny po południu po prostu już nie wiedzą, co zrobić z tą swoją kreatywnością, którą muszą kryć przez te wszystkie godziny i dlatego jakby rozkwitają jak takie kolorowe ptaki po południu. I tak sobie pomyślałam, dlaczego my mamy sobie to robić? Dlaczego te uniformy, znaczy uniformy są w szkole dobre, to akurat jest inny temat, to jest dobre, bo tam chodzi o to, żeby te, ci uczniowie rzeczywiście nie mieli rywalizacji ze sobą, jeśli chodzi o ubrania.
Że ktoś biedniejszy, ktoś bogatszy, tak?
Czy ktoś biedniejszy, tak. Natomiast to później zostaje i tak sobie pomyślałam właśnie, żeby ten, ten piątek, w którym mogę być takim troszkę bardziej kolorowym ptakiem, nie to, że no jakieś tam zasady obowiązują, takie ludzkie, ale żeby to rozszerzyć. Tak, no, tak chciałabym, chciałabym z tym wyjść.
Czyli co, korporacja sobie y, ustala z tobą jakiś dzień, ty wpadasz do biura i co, robicie przegląd ciuchów?
Mhm.
Czy zaczynacie kombinować, co z czym połączyć?
Robimy taki, taki przegląd głowy i przegląd stylu. Co tak naprawdę chcesz, żeby dojść do tego, żeby kobieta doszła, co tak naprawdę chce, to musi wiedzieć, jaka tak naprawdę jest.
A, super, czyli co, bierzesz też jakieś, nie wiem, chusty kolorowe, które przykładasz, żeby sprawdzić, jaka jest, jaki jest...
Mhm. Jaka jest kolorystyka, ale biorę też testy osobowości i to jest wszystko pomieszane.
Aha.
Testy osobowości na przykład Eriksona, gdzie, gdzie masz ta, te cztery typy. Robimy sobie testy i wychodzi, co tak naprawdę jest moje, żeby też nie przebrać się, żeby nie było tak, dobra, to teraz zróbmy coś innego, chcę wyglądać inaczej, ale ja ciągle muszę wyglądać jak ja. Więc żeby do tego dojść, to trzeba też w tej głowie troszeczkę pogrzebać.
No i to jest też bardzo ciekawe, bo rzeczywiście w, jak pracujemy w biurze, nie mamy spotkań z klientami, to y, można mieć ubiór taki, jaki się lubi, ale z drugiej strony sobie też myślę, że przecież y, też można dobrać te bardziej eleganckie ubrania w to, żeby po prostu fajnie wyglądały, ale żeby były oryginalnie połączone.
Mhm. Absolutnie. Hmm. Oryginalnie połączone i też y, Francuski mają takie, takie słowo, że moda powinna być cassée, czyli taka przełamana. Czyli żeby był garnitur i na przykład broszka, która wydaje się, że zupełnie jest tak zwana, wulgarnie mówiąc, od czapy. Ona gdzieś tam pasuje, czy kolorem, czy stylem, żeby przełamywać ten taki sztywny styl. Czy butami sportowymi, czy właśnie jakąś inną apaszką, która, która jest nieoczywista. To o takie, o takie połączenia chodzi.
Czego można się jeszcze spodziewać na warsztatach?
No pracy własnej tak nad swoim mentalem, czyli tak naprawdę nad przekonaniami, nad tym, co powoduje, że zachowuję się, czy ubieram się tak, a nie, nie inaczej. Bardzo Bardzo często wychodzą takie głębsze y, tematy, typu, no na moich warsztatach wychodzą tematy typu, że w wieku tam dwunastu trzynastu lat dziewczyna słyszy od ojca, że ma krzywe nogi albo za grube i właściwie spotykam ją w wieku czterdziestu lat, ona nigdy nie nosiła shortów od tego momentu. Czyli jest też praca z mentalem, jest też praca głębsza, skąd się.
Czyli co, że to tak głęboko weszło w głowę przez to, co mówili do nas rodzice, że później okazuje się, że całe życie myślimy o sobie tak, jak ktoś nam gdzieś powiedział i niekoniecznie to jest prawdą.
Absolutnie. Mhm. Mhm. To są przekonania, które są z zewnątrz i wcale nie na zewnątrz. Budujemy w ogóle swoją historię o sobie, budujemy na podstawie dziesięć do dwudziestu historii, a mamy tysiące.
Ale to jest w ogóle niesamowite, co mówisz. Tak, no ja miałem taką właśnie koleżankę. Mam koleżankę, której mąż mówił, że jest gruba, kiedy była przed nim rozebrana i ona później nie chciała być nago przy nim.
Mhm. Mhm. Mhm.
I miała też problem na przykład, jak zasypiali razem, żeby być w takim ubraniu, które odsłania niektóre części, więc rzeczywiście to może bardzo mocno w głowę wejść.
Mhm. Mhm. Tak. To mogą, to mogą być bardzo głębokie rzeczy, do których dojdziemy. To nie, to nie o to chodzi też na tych warsztatach, żebyś wszystko wyrzucał na stół, tak? Wyrzucasz tyle, ile chcesz, tyle, na ile jesteś gotowy. Jest dużo pracy w domu później. Ja w ogóle preferuję takie warsztaty, które gdzieś tam mają tak zwaną pracę domową. Nie jednorazowe, bo ja nie wierzę w takie jednorazowe przemiany szybkie, że no przyjdziesz na...
Wpadnie Justyna i...
Wpadnie, tak, i w ogóle będziesz innym człowiekiem za dwie godziny.
Mhm.
No nie, ten proces trwa. Możesz być innym człowiekiem za sześć miesięcy, ale chodzi o to, żeby coś zasiać. I ja zasiewam, a później sprawdzam, czy rośnie.
Mhm. Mhm. A jakbyś spojrzała na Londyn, to jest tam więcej śmiałości, jeśli chodzi o stylizację i ubiór?
Mm. Zdecydowanie jest więcej luzu nawet w tej, w, te, w city, tam gdzie głównie mamy osoby, które pracują w biurach. Bardzo często są te, te, te całe zestawy są przełamywane właśnie jakimiś butami, jakimś nakryciem głowy i to widać, że to jest tej osoby i to o to chodzi.
Pamiętam, jak prowadziłem kampanie polityczne i przychodzili do mnie różni politycy i byłem w sumie tak casualowo ubrany, czyli marynarka, koszula, ale zawsze miałem adidasy.
Mhm. Mhm.
I pamiętam, że tam niektóre osoby mi zwracały uwagę, że jak ja w ogóle mogę z politykami tak rozmawiać, ale mnie się podobało to, że miałem w każdym programie inne, inne adidasy.
Okej. Mm. No super.
Czyli można sobie na coś takiego też pozwalać, tak?
Zdecydowanie tak, ale musi to być właśnie, lubisz adidasy, więc je założysz, musi to być zgodne z tobą, to jakby musi wszystko grać. Mam tak teraz w ofercie, mogę to powiedzieć, najbliższe warsztaty w lutym, gdzie jeszcze dołączamy duchowość. Będę je prowadzić z Agnieszką, która jest nauczycielką jogi kundalini i jeszcze wrzucimy w to duchowość, czyli jeszcze żeby był mental, to jak wyglądasz i twoja duchowość.
Hmm.
I to wtedy już jesteś...
Idealne połączenie.
Tak jest.
To gdzie te warsztaty i kiedy?
Najbliższe warsztaty w lutym na Saskiej Kępie, a te wszystkie następne będą też wyjazdowe. O tym wszystkim będzie na moim Facebooku, Instagramie, Ubrana w siebie. No i czekam na, na oferty od firm. Znaczy wysyłam sama swoje oferty i czekam na, na, na różne możliwości.
No właśnie, zapraszamy i odsyłamy.
Jestem otwarta.
Myślę, że to bardzo, bardzo ciekawy pomysł, żeby w firmie właśnie takie rzeczy zrobić, bo to nie tylko świetna integracja, ale przede wszystkim coś nowego, coś innego i coś bardzo ciekawego.
Hmm. Mhm. Świeżego.
Mhm.
Mhm.
Justyna Radecka, e, trenerka, ale także stylistka mentalna była moim Państwa gościem. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Tomasz Słodki, do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję.